I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie.
No cześć.
W najczarniejszych momentach,
No cześć, nie da mi dokończyć, wybaczcie.
kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
No cześć, nareszcie mi dała dokończyć. Witam was w kolejnej serii. Pozwólcie, że dokończymy ten film. Dobrze. Yy, cześć. <clears throat> Właśnie zaczynam grać w Tomb Raider po raz pierwszy, więc, będzie, więc musicie mi wybaczyć za moje faily, ponieważ nie wiem jeszcze co i jak w tej grze będzie się działo. Pozwalam się was nie zanudzić, jak i zarazem zachęcić do oglądania. Według pokazanego wcześniej filmu możemy wnioskować, że można było wywnioskować, że, że no wiadomo, że jakaś tam katastrofa na morzu. U.
O jest. Współczuję jej. To wygląda okropnie. Dawaj, Lara, dawaj. Uda ci się, dawaj. Nie wiem, po co to mówię. Help me. Kaśka!
Muszę się wydostać. Na dół.
Ło. <laughs> Chyba nie. No, huśtamy się, huśtamy, Lara. Nie przestawaj, nie przestawaj. <clears throat> Wybaczcie, ale mam lekką chrypkę, bowiem zachorowałem. <clears throat> Niestety. Ale i tak was nie opuszczam, ponieważ nagrywanie to jest moje hobby.
Będzie bolało.
No będzie. Lara, będzie. A, pali nam się. Auć. Ciągniemy druta. Ciągniemy druta. Auć. Dobra, wyciągnęliśmy druta. Jest dobrze. Wiem, że trzeba iść. Uch. Lara się chyba za dużo wypiłaś. <clears throat> Nie rozpraszaj mnie, proszę.
O Boże. Nie. Nie, nie.
Dubbing jest prześliczny.
Co to za miejsce?
E, tak, przecież sami widzicie.
Co się z tobą stało?
Współczuję. Jest naprawdę kupa, nie ta kupa, kupa wielkiej, dobrej roboty.
Muszę być ciszej.
Przedmioty owinięte w biały materiał da się zapalić. Czym? A tutaj coś jest.
O, pochodnia.
Och, pochodnia. To jest. Płoń.
O jest. Myślałem, że już można. Chyba Lara. Dobrze, idziemy, idziemy. Teraz nagrywam właśnie z moim nowym mikrofonem. <clears throat> Nie wiem, czy słychać.
O cholera.
Mam nadzieję, że tak. Naciśnij Q, żeby zbadać otoczenie. Dobra, co tu jest? Jakiś peczułka. Dobra. Uuu, możemy skakać, jest dobrze. Tylko że gdzie możemy skoczyć? O, tutaj. Dobra. Dobra, sprzęt. Do zapalenia tego potrze- potrzebny jest ogień. Aby ogień wziąć, można to. Dobrze. To teraz trzeba się tam dostać i to podpalić. Płoń żywcem. Mhm. Dobra. Teraz rozumiem, że trzeba się tam dostać. Tu się dzieje. Dobrze. Chyba... O. Na szczęście Lara jest wysportowaną, wysportowaną kobietą, więc jest plus. Jezus! Po mordzie, zdzichu. Nie. Jasne. Pierwsza chciała koleś. Ja mam już męża. Fajnie, nie spam. No zaśmiecasz serwer, zamknij mordę. What the fuck, nie my. Jemy szybko. Idziemy. Lara, trzymaj się. Idziemy. Idziemy. Na nic nie zważamy, idziemy. O, dobrze. Jeszcze trochę. O, świetnie. Siła woli, znajdź wyjście.
No nie.
Dobrze, dobrze pamiętam, żeby...
Przypływ. Muszę się jakoś wydostać.
Tak. Dobrze. Rozumiem, że ponownie trzeba zdobyć ogień. Tylko żeby nas to nie zalało kompletnie. Obecne położenie to
Więcej ognia. Bogu dzięki.
Dobrze. Teraz trzeba się tam jakoś dostać, tylko że to pewnie zgaśnie. Hmm, trzeba się jakoś dostać inaczej. To spróbujemy zapalić. Nie wiem, czy coś to da, ale dobra, spróbuję. To też spróbuję.
Dobra, coś się, czy coś się stanie? A no tak, to może wybuchnąć. Dobrze myślimy. A nie. Nie może, bo tu wodospad tam jest. Więc trzeba jakoś inaczej coś wymyślić. Że to? To nie to samo widzę. Co tu mamy? Tutaj. Coś się stało.
Co to za maszyneria?
Coś się stało. Tak? Hmm. Stańmy się tutaj. I tam może wskoczymy. Dobrze. To teraz. Wiem, że tutaj się. F, aby podepchnąć. Mhm, czyli coś, <clears throat> wybaczcie, musi się tam znajdować, tak? Instynkty przetrwania. To. Stamtąd wyskoczyliśmy. Dobra, pójdziemy tutaj, może coś tutaj się stanie. Kurczę, nie mam pomysłu za bardzo. Oj, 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 oj. Czyli tak. Aha, skacze. Ale i tam to, to wpadło tam. Czyli teraz można się dostać tutaj. Ale, o właśnie, podpalimy i odepchniemy. Bo leci. Bum.
Muszę się stąd wydostać.
No co ty? Gdzie? Poziom mamy dwieście pięćdziesiąty. Jakiś model odblokowaliśmy. Nie wiem, na czym to jeszcze polega, ale pewnie się dowiem. Uciekamy. Uciekamy. Nie. Chodź. Juhu. <clears throat> Zobaczcie. Biegnij, Lara. Biegnij. Biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Dawaj. O, jak cię uczyłem. Auć.
No nie, znowu ten? Skąd on się tu wziął? Jaki Alfons. <clears throat> Dobrze Lara zrobiła. Jakiś tam skoczeniec chciał mnie zaatakować. Biegniemy. Juhu! Chodź. Nie. Trzymaj się, Lara. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, klawiatura. Trzymaj się. Lara też. Utopię. Dobrze. Dawaj. Aj. Nie wiem, jak ona to robi, ale dobra. Dawaj. Dawaj. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Uda się. Czy się udało? Udało się. Jesteśmy żywi. Ale już widoki. To mi się podoba. Tu. Biegniemy. Dobra, jakąś galerię odblokowaliśmy.
O,
Lara, nie poddawaj się.
szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
No pewnie. No tak, rozbitkowie, tak? Ale nam nie pomogli już. Za chamstwo czyste.
A, dobra. Powoli.
Powolutku. Ty, wysoko ty. Troszeczkę. Aj.
Boże.
Jeszcze kawałek. Dawaj. Jest, udało się. Może się obmyjemy w tym strumieniu. O nie, burza idzie. Myju, myju. Myślałem, że wpadłem do jakiejś dziury. Nie dobrze. Tam trzeba? Nie, dobra, nie będę ryzykował.
Teraz to teraz. To rozumiem, że była taka pułapka przez twórców. Chociaż mam nadzieję, że... Chociaż dobrze, że nie giniemy w tym miejscu. Dobrze, dawaj.
A?
Czy to samolot jest? Nie wiem, co to jest.
Dam radę.
Dasz radę. Złap się krawędzi, aby nie spaść.
Boże!
Aha. <clears throat> Big fail. Oto nadchodzę. Dobra, jeszcze raz.
Dam radę.
Dasz radę. Czy ja dam radę? Dobrze, paliśmy się.
Boże!
Boże, Boże. Podskocz i złap się. Okej. Dawaj, Lara, nie poddawaj się.
No dalej! Dalej!
<clears throat> To jeszcze kawałek. No, kolczyk jeszcze. Jeszcze żyje, więc jest dobrze. Kolczyk najważniejszy. Ciekawe, czy co to doświadczenie daje. Mm. Ciekawe, co się stało. To takie jakby był. Była naprawdę burza się musiała urwać. Naciśnij space w czasie skoku, żeby wdrapać się na płaską ścianę. Łup.
Rzeczy same.
Rozumiem, że ona znowu. Są sam. Where are you?
Musieli tędy przechodzić. Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy?
Nie.
Muszę ich znaleźć.
No, musimy ich znaleźć, a ja muszę kończyć. No więc musicie mi wybaczyć. Do zobaczyska. Pa, pa.